Witam Państwa w Subiektywnym Przeglądzie Giełdowym. Tematem przewodnim jest nie walcz z Fedem. Generalnie, jeżeli stopy są pod-, procentowe podwyższane, to jest to czynnik negatywny dla rynku kapitałowego. Jeżeli są stopy obniżane, jest to czynnik pozytywny dla rynku kapitałowego. I teraz Fed, ponieważ jest bankiem centralnym odpowiedzialnym za walutę rezerwową świata, czyli dolara, <clears throat> czyli najważniejszą walutę w wymianie handlowej, no to to, co robi Fed, to wpływa na inne klasy aktywów, na inne waluty. Ponieważ Fed podwyższył o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych stopę procentową we wrześniu i, a może przede wszystkim, oczekiwania co do kolejnych podwyżek wzrosły, w tym sensie, że na przykład <clears throat> na, rynek zakłada, że w listopadzie zamiast pięćdziesięciopunktowej podwyżki o pół punkta procentowego będzie siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta procentowego i oczekiwania na to, że w, w stopy procentowe będą, szczyt podwyżek będzie około cztery przecinek siedem procent, a nie cztery i pół procent, no to ma istotny wpływ na umocnienie dolara, na słabość euro, na słabość złotego. Dodam, że przybity jest historyczny szczyt cztery osiemdziesiąt, czy wyraźnie przybity poziom z dwa tysiące pierwszego roku. M S C I Poland jest najniżej od dwa tysiące pierwszego roku, ponieważ słabość indeksów, słabość notowań akcji jest wzmacniana przez, czy potęgowana, katalizowana przez słabość złotego. Inwestorzy tracą zagraniczni na zmianie walutowej, tracą na kursach akcji, także to zachowanie jest, powiedzmy, skorelowane. I jeżeli Fed będzie dalej podwyższała, sytuacja na rynku pracy jest mocna, sytuacja na rynku nieruchomości amerykańskich jest mocna, inflacja jest dalej pod presją, wolniej spada niż Fed zakłada, no to jest to moim zdaniem czynnik negatywny. Jak długo to będzie trwało? Yy, trudno przesądzić. Wydaje się, że takim przybliżeniem jest to, że w Stanach jest istotny efekt majątkowy, w tym sensie im wyższy, ponieważ yy, duża część oszczędności jest lokowana na, w akcjach, inaczej niż w Europie czy w systemie kontynentalnym. W Wielkiej Bry-, w Wielkiej Brytanii, w Stanach jest system angloamerykański, czyli że duża część oszczędności jest lokowana na rynku kapitałowym i to powoduje, że jak wyceny są wysokie, no to zamiast pół miliona czy miliona dolarów jest, jest wyższa kwota, to powoduje, że wie-, wie-, konsumenci są skłonni do wyższych wydatków, czy kupowania droższych nieruchomości, a jeżeli są niższe wyceny, no to a, a, a giełdowe, no to inwestorzy czy konsumenci wydają mniej. No i ponieważ S and P zachowuje się, czy NASDAQ po najpierw mocno spadł, oba indeksy przekroczyły czy zbliżyły się do granicy bessy, później mocno odbiły, zbliżyły się bardzo szybko do granicy hossy, no to Summa summarum wyceny są nadal wysokie w ujęciu historycznym, konsumpcja jest wysoka, no i z, z mojego punktu widzenia obstawiałbym, że dopiero cofnięcie wyraźne o dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia procent trwalsze S and P od aktualnych poziomów dopiero może spowodować, że Fed złagodzi nieco swoją politykę monetarną, ale to pewnie musiałoby być potwierdzone przez dane. Summa summarum, dopóki Fed jest zdeterminowany do podwyższania stóp procentowych na rzecz długotrwałej stabilności waluty, dopóki jest to czynnik negatywny, a do tej pory warto dodać, że S and P zachował się nadzwyczaj, czy Nasdaq nadzwyczaj dobrze w, w środowisku rosnących stóp procentowych. Jeżeli chodzi o Europę, no to ona jest E B C podwyższa dużo wolniej, w dużo mniejszym stopniu niż, niż Fed i to patrząc po tak zwanym carry trade, różnice stóp procentowych wzmacnia dolara, osłabia euro, stąd też jest zejście poniżej parytetu jeden zero, jest dziewięćdziesiąt, zero dziewięćdziesiąt osiem. No i ryzyko jest, jak dolar może umocnić się do powiedzmy jeden dwadzieścia jeden, patrząc po indeksie D X Y, no to jest ryzyko, że euro spadnie w tym negatywnym scenariuszu do zero dziewięć. Co do złotego, no to takim psychologiczną barierą wydaje się pięć zero, ale no to będzie też zachowanie złotego będzie pochodną zachowania euro. Także tutaj wchodzimy w ten taki ryzykowny okres. To, co może wpłynąć na sentyment do, do, do euro, czy do, do złotego, czy do aktywów w Europie, to zachowanie notowań gazu, czy też ten straszak surowcowy Rosji. Do, wydaje się, że znaczy po, po ustanowieniu szczytu na T T F-ie, na gazie naturalnym jednomiesięcznym trzysta czterdzieści euro, notowania spadły do, powiedzmy, konsolidują się w rejonie dwieście euro za megawattogodzinę, przy czym w dwa tysiące dziewiętnastym roku było to, były to poziomy siedemnaście osiemnaście euro za megawattogodzinę, także one są powiedzmy niższe niemalże o połowę, ale dalej jest to dziesięciokrotność czy nastokrotność tego, co było jeszcze dwa lata temu, ponad dwa lata temu. Także to jest spore wyzwanie, ale też dla osób zainteresowanych, no to planujemy na najbliższą środę po przesunięciu spotkanie z panem Łukaszem Dębskim odnośnie właśnie rynku gazu, z ekspertem, który po, przez ponad pięć lat zarządzał portfelem gazu w P G N I G u, no i ponad piętnaście lat jest na rynku, także byłem już na jednym spotkaniu, bardzo ma ciekawą wiedzę i też Pokazuje, na co zwracać uwagę, jakie są warunki brzegowe i wydaje mi się, że to w budowaniu view na rynek czy strategii na dwudziesty drugi, końcówkę dwudziestego drugiego i dwudziesty trzeci rok może być wspierające. I tym, moim zdaniem, pozytywnym akcentem merytorycznym dziękuję Państwu w wymagającym otoczeniu i zapraszam do subiektywnego przeglądu giełdowego za mniej więcej dwa tygodnie. Dziękuję.